Ludzie po prostu piszą w komentarzach, że tyle wiercić, takie średnice, cuda niewidy tam opisują. Jeśli chodzi o wiercenie brzozy, dlatego wiercimy głęboko, czyli do połowy brzozy, do rdzenia samego, żeby przejść przez wszystkie pierścienie w drzewie. No jeżeli ktoś chce szklankę, no to sobie wierci te dwa centymetry, jego sprawa, tak? Ja potrzebuję dość dużo tej wody i dlatego wiercimy do połowy. Jeżeli ktoś zobaczy sobie, to najlepiej na tych iglakach widać, tam są pierścienie, nie? I tam widać, że no to czym musisz przebić wszystkie te pierścienie do środka, no to czyli zawsze, jeżeli chcesz maksymalnie pobrać z drzewa wodę, no to rdze do, do środka, dalej już nie ma co wiercić. Jeśli chodzi o ususzenie drzewa, no to byście musieli wiercić co roku dziurę w tym drzewie, a to po prostu na koniec sezonu ja pokażę. To się po prostu bierze najlepiej gałązkę z tego drzewa, ostrzy się, zabija się dziurę, po, na przyszły rok przychodzę, korek odtykam i jestem cały czas tą dziurę będę używał przez kilka lat, no przecież, a nawet jakbym ususzył, to, to, to jest na terenie prywatnym, to jest moja brzoza, to co, no to, to spali się w piecu, będzie ciepło, no prosto, tak? No.
Zgadza się.